Dzisiaj opowiem wam, jak minął mi jeden dzień w internetowej sekcie z Chin, która założyła placówkę w Polsce. Jeden dzień, bo po jednym dniu zostałem z niej wydalony za używanie Biblii. Zbyt mocne używanie Biblii. Dowiecie się, dlaczego święty Paweł nie jest taki święty, dlaczego katolicy i protestanci wypełnieni Duchem Świętym, którzy zawierzyli swoje życie Jezusowi, niekoniecznie pójdą do nieba. Dlaczego? Ponieważ nie uwierzyli w Jezusa Chrystusa, który jest tutaj na ziemi. Jest, słuchajcie, w Nowym Jorku mieszka, a pochodzi z Chin i jest chińską kobietą. A najdziwniejsze jest to, że drzwi do tej sekty otwiera nam sam ksiądz. Tak, prawdziwy ksiądz, widziałem jego zdjęcie na Messengerze. To musi być ksiądz.
Teraz przyszedł, żeby nas osądzić.
Ale można go, ja mogę go spotkać? Będą jakieś przyjazdy do Polski?
Proszę pana, a jak pan w Jezusa uwierzył? Czy Bóg przyszedł w ciele po to, żeby się pokazywać ludziom?
No.
Przecież on nie ma jakiegoś
Aha.
Ksiądz Andrzej dodał nas tutaj do grupy.
Mhm. Mhm. No właśnie. I chciałem się dopytać, bo to jest chrześcijaństwo, tak?
Tak, oczywiście, tak.
Kościół Wszechmogącego Boga powstał w Chinach i przez Messengera dotarł do Polski. Uwaga, ja byłem wczoraj jeszcze w grupie messengerowej. Dzisiaj zostałem z niej wyrzucony.
Sprawdźmy, czym jest dzieło sądu w dniach ostatecznych. Osoby religijne sądzą, że to proste. Mają pewność, że osądzenia dokona Pan Jezus w duchowej postaci, że Pan przyjdzie, spotka się z nami i weźmie nas do królestwa, a niewierzących potępi i zniszczy. Jednak bardzo się mylą. Gdzie tkwi ich błąd? Zawsze, gdy Bóg zjawia się, by zbawiać, Jego dzieło jest praktyczne, nienadprzyrodzone. Wiernym umykają najważniejsze proroctwa o nadejściu Pana, Boga wcielonego jako Syna Człowieczego, który dokona sądu.
Biblia nie jest, jak widać, ostatecznym autorytetem dla członków Kościoła Wszechmogącego Boga, w którym od jakiegoś czasu są też Polacy. Ten kościół wyłapuje ludzi przez Facebooka, wysyłając różne filmiki, informacje, zdjęcia, które wyglądają bardzo podobnie do takich facebookowych grup o tematyce katolickiej. Gołąbki, serduszka, Maryja, Jezus, z różowymi policzkami, w szacie z serduszkiem, na szlafroku, nie na szlafroku, <laughs> na szatach. Wyglądają bardzo podobnie jak katolicy. Nawet te konta facebookowe mogą mieć nazwę katecheta, ksiądz Paweł Nowak, kapłan. I jeśli dostajemy się już do tych algorytmów messengerowych i tam napiszemy tak, amen, no to przechodzimy już do tak zwanej grupy. Trafiamy na taką grupę, gdzie może być 10, 12, 13 osób słuchających kazania. No właśnie, nie z Biblii, bo Biblia nie jest do końca czysta, ale pochodzi z książki, która się nazywa Słowo ukazuje się w ciele. Wypowiedzi Chrystusa. Oczywiście chińskiego Chrystusa i nie mężczyzny, tylko kobiety. Ten kościół nazywa się również Błyskawicą Wschodu, ponieważ wywodzi się ze wschodu, z Chin i ponieważ w Ewangelii Mateusza 24 rozdział, 27 werset czytamy, że Syn Człowieczy pojawi się jak błyskawica ze wschodu i zajaśnieje aż na zachód. No i zobaczcie, oni wywodzą się ze wschodu. Chrystus rzekomo wcielił się w ciało kobiety, przyszedł w ciele. Chrystus teraz przebywa w Nowym Jorku. Oni uciekli z Chin, bo rząd chiński ich ścigał za herezję i sekciarstwo. No i pojawili się na zachodzie, więc wszystko pasuje. Więc używają tego fragmentu, żeby udowodnić, że są Bogiem, tak? No ale w Hebrajczyków 9:28 czytamy, że Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Chrystus przyjdzie po Kościół wypełniony Duchem Świętym, przyjdzie po oblubienicę z góry na dół. Ten sam Chrystus, który już tu się pojawił, tylko w uwielbionym ciele, jako Bóg, przyjdzie po swój Kościół. Błyskawica Wschodu twierdzi, że nie, Chrystus przyjdzie w ciele drugi raz i to nie będzie okres łaski, tylko okres prawa i tylko Kościół Wszechmogącego Boga, tylko chiński Kościół będzie ocalony przed jego gniewem.
I uczestniczyć w kazaniu online. Pozwala nam siedzieć w domu z włączonym telefonem komórkowym, aby uczestniczyć w kazaniu, kiedy jesteśmy zmęczeni pracą. Pan Jezus powiedział: bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Ewangelii Mateusza, rozdziału 18, wersetu 20. Więc nasze spotkanie tutaj są całkowicie zgodne z wolą Bożą. Mam nadzieję, że będziecie pielęgnować tą dobrą okazję dzielenia się Słowem Boga, jaką dał nam Bóg. I wierzę, że poznawanie dzieła Bożego poprzez te kazanie pomoże wam zrozumieć więcej prawd. Dziękuję Ci, Panie Jezu i Maryjo. Kochani, pozwólcie, że się przedstawię.
Ja mam na imię Paweł, urodziłem się w katolickiej rodzinie. Mieszkam w Poznaniu, w województwie wielkopolskim, w parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny. I na dzisiejszym spotkaniu jest z nami ksiądz Andrzej, który od wielu lat służy Bogu i pomaga wielu cierpiącym ludziom. Pomodli się i pobłogosławi wam i waszej rodzinie. Pracy i zdrowiu, jak i również jest z nami siostra Milena, która poprowadzi drugą część dzisiejszego spotkania. Cieszę się, że mamy więcej rodzin w grupie. Kochani, jeżeli macie jakieś problemy, z którymi się mierzycie, to możecie nam o nich powiedzieć, a my będziemy się modlić. Moi drodzy, możecie dodać nas również do znajomych na Messengerze, abyśmy mogli się lepiej kontaktować. Wszyscy, którzy są tu dziś wieczorem, są pobożnymi katolikami. Są tymi, którzy tęsknią za Bogiem. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich i nasze rodziny w tej grupie.
Tylko prawdy wyrażone przez Boga mogą obmyć nasze skażenie i ocalić nas od grzechu. Tylko doświadczenie osądzenia przez Jego słowa może obmyć i zmienić nasze zepsute usposobienie. Żebyśmy zaczęli spełniać wolę Boga i byli godni wejścia do Jego Królestwa.
Została końcówka.
Moi drodzy, teraz prześlemy do grupy pytanie, które to pozwolę sobie przeczytać, a Was proszę o odpowiedź. Kochani, czy jest teraz jasne, jaka praca może oczyścić nas do bycia świętymi? A. Łaska Jezusa, czy B. Sąd słowa w dniach ostatecznych? Jak myślicie, moi drodzy, która odpowiedź według Was jest prawidłowa? Czekam na Wasze odpowiedzi. Śmiało, kochani. Jak uważacie? Czy A, czy B? Możecie napisać swoją odpowiedź, możecie również ją powiedzieć, jak jest Wam wygodniej. Paweł odpowiedział, że B, inny Paweł odpowiedział, że A, Ania odpowiedziała, że B, Grażyna również, że B, Iren A, Renata B, Tomasz B, Ania B, Jolanta B, Aneta również B. Moi drodzy, odpowiedź B jest odpowiedzią prawidłową. Musimy poddać się sądowi Bożemu w dniach ostatecznych. Łaska Jezusa, Pan Jezus został przybity do krzyża. On odkupił nasze grzechy, ale czy On wywabił z nas szatańską naturę?
Nie, On niczego takiego nie zrobił. Mimo że przybicie Jego i łaska jest jak najbardziej skuteczna, to ona nie zmienia naszej szatańskiej natury. Dlatego musimy poddać się sądowi słowa w dniach ostatecznych. Tak więc Pan Jezus przyjdzie po raz drugi, żeby dokonać dzieła sądu i zbawić nas od naszych grzechów. Bracia i siostry, czy my jesteśmy gotowi przyjąć prawdę wyrażoną przez Boga w dniach ostatnich, aby nas zbawić i oczyścić? Więc tylko wtedy, gdy przyjmiemy Jego słowo sądu, możemy być święci, wolni od grzechu, chociaż szatan używa różnych środków, aby odciąć nas od Boga, Bóg chroni nas przed działaniem szatana. Poprzez stopniowe zbawienie Boga dla nas w końcu wprowadzi nas do Królestwa Niebieskiego. Moi drodzy, do jutra. Na zakończenie posłuchajmy sobie piosenki.
I choć nie akceptujesz ludzkiego ciała, chciałbym, abyś przyjął moje serce.
Widziałem, że ktoś nas dodał do grupy, że razem jesteśmy w jakiejś grupie messengerowej.
Znacznie mniej niż był.
Aha. A wiesz co właśnie widzę? Wiesz co?
Mhm.
Bo... Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dlatego się skontaktowałem od razu, no. Myślałem, że jakoś tutaj jesteśmy przydzieleni.
Tak, bo widzę właśnie, że ksiądz Andrzej dodał nas tutaj do grupy.
Mhm. Mhm. No właśnie. I chciałem się dopytać, bo to jest chrześcijaństwo, tak?
Tak, oczywiście, tak.
No, ale na Biblii też się bazuje? Jakieś tam nauczanie na Biblii?
A, tak, oczywiście. Głównie na Biblii się bazuje. No, oczywiście, tak.
Mhm. Mhm. Też ja się interesuję bardzo nauką o czasach ostatecznych i tam wiem, że też jest poruszany ten temat, tak? Ale to chyba później.
Mhm.
Się chciałem właśnie dopytać, jak to jest z przyjściem Jezusa na ziemię.
Nie, ci wiesz co, bardzo dobrze rozumiem. No, widzę, że interesujesz się czasami ostatecznymi. No tak, jak to jest zapowiedziane w Biblii, prawda?
Mhm.
No, przyjście Pana Jezusa. Pan Jezus wiele, wiele razy zapowiadał swój powrót podczas dni ostatnich.
Mhm.
Nawet w Apokalipsie jest dużo o tym powiedziane, prawda?
Mhm. No bo tam też jest napisane, że Pan Jezus pojawi się z góry na obłokach. Tak jak odchodził z ziemi do nieba, tak pojawi się na obłokach.
To są dwa przyjścia, bo najpierw Bóg przyjdzie jako wcielony Syn Człowieczy, prawda? W tajemnicy, w ukryciu, aby zbawić ludzkość. I później przyjdzie właśnie na obłoku, aby ukarać tych właśnie, którzy się mu sprzeciwiają, prawda?
Ale mam pytanie, bo jeszcze go nie ma, tak? Na ziemi.
No jak myślisz? Jak czytamy właśnie te proroctwa o przyjściu Pana?
No mi się wydaje, że nie ma go jeszcze, bo go nie widziałem. W sensie. To jak mógł się jakoś pojawić?
No możemy rozpoznać przede wszystkim, to musimy zrozumieć, nie? No bo tutaj ważne jest, żeby, jak możemy rozpoznać? No wiadomo, że poprzez zewnętrznie, nie? Z zewnątrz, no nie rozpoznamy Boga, nie? No bo Bóg jest właśnie normalną, zwykłą, wcielił się jako Syn Człowieczy, czyli jest w postaci takiej normalnej, zwykłej osoby, prawda? Ale jak możemy usłyszeć właśnie, rozpoznać, że to Bóg, prawda? Tylko jak? Po słowach, prawda?
Mhm.
Bo Bóg, gdy przyjdzie, będzie wyrażał prawdę, prawda? Aby oczyścić i zbawić ludzkość. To tylko poprzez słowa możemy rozpoznać głos Boga. Wiemy, że głos Boga jest drogą, prawdą i życiem, prawda? Że słowa Boga mają autorytet i moc, prawda? A wiemy, że głos człowieka, no to jest dość klarowny, prawda? Przystępny, no i nie wiemy, czy jest prawdą, prawda?
Mhm, tak. Zbawienie jest od Żydów pochodzi, tak? My jesteśmy poganami, którzy są przyłączeni do drzewka oliwnego. Więc absolutnie to, że ze wschodu się pojawia, jak najbardziej, na obłokach ze wschodu, jak błyskawica, czyli szybko. Nikt nie potrafi tego obliczyć ani przewidzieć, gdzie błyskawica się pojawia. I nie pojawia się w ciele. Nie ma nigdzie ani jednego słowa, że jest napisane, że pojawia się w ciele ponownie. Okres łaski zamyka się. Okres łaski i wiary zamyka się jego powrotem. W Apokalipsie rozdział 6 czytamy o tych, co nie byli gotowi. I zobaczyli go na niebie również i biadali. I to był cały przekrój społeczeństwa. Królowie i biedni, tak? I wołali do skał, przykryjcie nas przed gniewem baranka. Zobacz, że gniew, jak ten Boży, święty, jak spotyka człowieka, to ludzie wolą umrzeć, tak? No ale nie mogą umrzeć, bo muszą się z tym gniewem spotkać. I on przychodzi z góry w swoim uwielbionym, wiecznym ciele, jako Bóg. Także jak chcesz, to możemy mieć z sobą kontakt i mogę ci powiedzieć, tak? Ja od 2004 roku jestem osobą nowonarodzoną z Ducha Świętego. Znam wielu ludzi w Polsce, w wielu kościołach, w Odnowie, w Duchu Świętym, w kościołach protestanckich.
No właśnie, no ja się rozumiem, masz bardzo rozległą wiedzę biblijną, ale te proroctwa, które czytamy o Synu Człowieczym, one wyraźnie nam wskazują o tym, że Bóg przyjdzie po raz drugi, aby dokonać dzieło osądzenia.
Mhm. Mhm.
No bo wiemy, że Pan Jezus to przyszedł, aby odkupić ludzkość od grzechu.
Mhm.
No ale okej, no tak.
Mhm.
I odkupił i tym samym już nie jesteśmy w oczach Boga, nie jesteśmy, jesteśmy usprawiedliwieni, prawda? Jeśli jesteśmy zbawieni, Z naszych grzechów, ale nasza natura grzeszna, prawda, samolubna, ona nadal istnieje, prawda?
Tak. Tak. To jest proces uświęcenia.
Nie jest, że...
To jest proces uświęcenia i Bóg mnie uświęca, tak? I jest napisane w liście Jana, że gdy wyznajemy grzechy, Bóg jest sprawiedliwy i odpuści nam nasze grzechy.
Ale będąc grzeszni, nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego, bo musimy święci.
No dobrze, dlatego potrzebuję, ale jesteśmy pod Jego krwią, tak? Pod Jego łaską. Zobacz. I to właśnie to dzieło krzyża sprawia, że wejdziemy, tak? Że oczyszczamy się.
No właśnie nie.
No ale nie ma tego napisane, że coś innego trzeba dodać. Galacjanie chcieli dodać do zbawienia, słuchaj, czyli jest Kościół w Galatach i oni chcą dodać do zbawienia, do przesłania Ewangelii, że Jezus Chrystus zbawia, oni chcą dodać jeszcze jedną rzecz, bo mają sentyment, obrzezanie. I wiesz, co Paweł do nich mówi? Jeśli to zrobicie, odłączyliście się od Chrystusa, bo szukacie w czymś innym mocy zbawczej, a zbawienie jest tylko w Jezusie. No. Także zobacz, w Apokalipsie też czytamy, że oni, 12:11, objawienie Jana 12:11, oni, czyli ludzie, którzy wychodzą z ucisku z tego świata, zwyciężyli diabła dzięki krwi Chrystusa. Znajdują się w wielkim tłumie w niebie. Dzięki czemu zwyciężyli? Krwi Chrystusa i mocy swojego świadectwa, tak? Czyli to przemienione życie.
Błyskawica Wschodu twierdzi, że chrześcijanie stracili Ducha Świętego. Tak? Jeśli byłeś katolikiem wypełnionym Duchem Świętym, czy protestantem wypełnionym Duchem Świętym, to utraciłeś go i musisz do nich się zapisać. No ale w Ewangelii Jana, 14 rozdział, Jezus mówi o wylaniu Ducha Świętego z nieba od Ojca. Duch Święty ma nas wprowadzić w prawdę i nie jest to człowiek, jest to Bóg. I według nauki Kościoła z Chin Jezus zbawił ludzi, ale nie w całości. Kiedy Jezus powiedział na krzyżu dokonało się, oznacza to właśnie, że Jezus zapłacił za twój grzech, właśnie twój grzech, 2000 lat temu, byś dzisiaj mógł być zbawiony. Chrześcijanie to ludzie, którym wybaczono raz na zawsze na krzyżu i którzy są ustawicznie uświęcani. Czytamy o tym w pierwszym liście świętego Jana, pierwszy rozdział, że gdy trwamy w społeczności jako Kościół, jesteśmy obmywani krwią Chrystusa. A jaki jest warunek tego oczyszczenia? Wyznawanie grzechów Bogu, tak jak mycie zębów. I wtedy ta ofiara Chrystusa, która się już dokonała, ona ustawicznie nas uświęca. Widzimy to, kiedy Pan Jezus chciał obmyć stopy Piotrowi. I Piotr mówi przenigdy, potem mówi całego mnie umyj. A Pan Jezus mówi, ty już jesteś oczyszczony ze względu na słowa, które uwierzyłeś. Już jesteś oczyszczony, przebywasz w społeczności ze mną. Już jesteś czysty, tylko nogi ci umyję, bo chodzisz po tym świecie i jesteś światowym człowiekiem. Więc na tej zasadzie możemy też przez porównanie stwierdzić, że krzyż Jezusa nas zbawił, uchronił nas od Bożego gniewu, przeniósł nas do Królestwa Syna, do Królestwa Światłości, ale przebywając z Bogiem w społeczności, jesteśmy też codziennie obmywani krwią Chrystusa. No ale ta bogini z Chin mówi, że jej kochanek mówią, że Sama ofiara Chrystusa nie wystarcza. Musicie dodatkowo czytać ich książki, należeć do ich organizacji i robić rzeczy, które oni wypowiadają, tak?
Teraz przyszedł, żeby nas osądzić.
Ale można go, ja mogę go spotkać? Będą jakieś przyjazdy do Polski?
Proszę pana, a jak pan w Jezusa uwierzył? Czy Bóg przyszedł w ciele po to, żeby się pokazywać ludziom?
No...
Przecież on nie ma jakiegoś
Aha. No bo myślałem, że będzie jakieś spotkanie jak w tych proroctwach biblijnych, że nogi postawi na górze Syjon i że ludzie...
nie wiadomo jak. Proszę pana, to wszystko na razie. Wie pan, jeśli pan czytał Biblię uważnie, a sądzę, że tak, to jak jest zapowiedziane przyjście powtórne Syna Człowieczego?
No z nieba przyjdzie, bo tam w Dziejach Apostolskich pierwszy rozdział jest napisane, że aniołowie tłumaczą apostołom, którzy obserwowali, jak Jezus szedł do góry, wstąpił do nieba, że tak samo jak wstąpił, tak samo przyjdzie. Z góry.
Dobrze, i widzi pan, i to jest interpretacja ludzka. Tak dosłownie.
Aniołowie powiedzieli.
Ale proszę pana, tak, to jest jedno, zgadza się, ale czy nie ma innych cytatów mówiących o przyjściu Syna Człowieczego? A proszę pana, a jak siedział na Górze Oliwnej i uczniowie się go pytali, no, kiedy to nastąpi?
Mhm.
Kiedy przyjdzie?
I powiedział, żeby właśnie jak ktoś powie, że jest tu, to żeby nie wierzyć.
A to pan tylko to pamięta, no to dobrze, no to nie wierzmy w ogóle i nie sprawdzajmy.
Aha, ale aha.
Bo powiedzieli, że fałszywe. Gdy siedział na Górze Oliwnej, uczniowie go pytali, kiedy to nastąpi, że naród będzie przy... Ja, wie pan, nie cytuję tak z rękawa cytatów, że będzie naród przeciwko, stanie naród przeciwko narodowi, że będą wojny, trzęsienia ziemi, a że przyjdzie i będzie musiał dużo wycierpieć i zostanie odrzucony przez to pokolenie.
No ale, bo ja tak chciałem, ja właśnie chciałem się odciąć od wszelkiego rodzaju sekt, bo kiedyś byłem i nie chciałbym właśnie, chciałbym teraz czystej nauki.
Nie pamięta. Sekundę. No to wie pan co, ja wiem i chcę panu powiedzieć, że ja byłam no, chrześcijanką katoliczką, ale no nie byłam taka, wie pan, bardzo związana i taka praktykująca, bo no coś nie czułam, prawda?
Mhm. Aha.
I ja twierdzę, że ja z największej sekty na świecie to wyszłam, właśnie z Kościoła katolickiego, gdzie nic mnie nie nauczono. Nic. Ja dopiero tutaj poznaję, to i Biblię poznałam, bardziej zrozumiałam. I proszę pana, i czyste Słowo Boże, tylko i wyłącznie, nie rytuały. Ja teraz mnie się rozjaśniło w głowie dużo rzeczy, jak my grzeszyliśmy w tym kościele, ludzie grzeszą, w kościele katolickim, jak Boga to mierzi wszystko.
Mhm.
Te oddawanie Czci tym figurkom, obrazom, no po prostu, no wie pan, Kościół katolicki nie prowadzi ludzi do przemiany, a nie ma zbawienia, jeśli my się nie odrodzimy na nowo.
Ale, no właśnie, ale czy ja nie słuchając, nie czytając tych książek, publikacji, nadal będę zbawiony, jak czytam sobie Biblię w domu, ale dokończę jeszcze tylko, i modlę się, tak jak Jezus nauczył w Biblii, i jestem wypełniony Duchem Świętym i przyjąłem ofiarę Jezusa Chrystusa, czy ja będę zbawiony w tym okresie?
Nie, nie, proszę pana. Nie, nie. Jest, proszę pana, słowo ukazuje się w ciele.
To nie wystarcza jakby.
Bóg przyszedł na świat w ciele po coś. Wypowiedział 3 miliony słów. Na internecie już jest od 2010 bodajże roku Ewangelia Królestwa i po prostu można czytać. Poza tym właśnie z tego kraju, w którym się Bóg narodził, w którym po prostu zaczął działać, po czasie, kiedy tam głosił, zaczął głosić, ludzie zaczęli przyjmować i tam już utworzył grupę zwycięzców i oni rozpierzchli się na cały świat i oni szerzą Ewangelię i u nas w Polsce. Wiem, że książka już jest przetłumaczona na 30 coś języków, ponad 30. Także w każdym kraju ludzie głoszą Ewangelię.
A ile jest tych właśnie już członków?
U nas w Polsce 3000.
Bo tam jeszcze widziałem obrazki Maryi, Matki Jezusa, właśnie na tych grupach messengerowych, gdzie tam byłem na kazaniu.
Gdzie? A to był pan na kazaniu.
Na pierwszym, tak.
A, no a pan mówi, <laughs> że nie. Proszę pana, to jest dla tych młodych, dla tych osób, które wchodzą, ci katolicy, tacy maryjni, bo wcześniej na przykład ja w zeszłym roku, w lutym, to nic takiego nie było, że ja nie byłam jakaś związana z Marią, no to po prostu mnie to nie przeszkadzało, ale są osoby, że przychodzą, obserwują i jeśli o Marii nic nie usłyszą, to po prostu nie chcą dalej słuchać.
A, bo tutaj nie ma nauczania u was o Marii, tak?
Nie, nie.
A protestanci będą zbawieni?
Jednakowo będą zbawieni, jeśli przyjmą teraz dzieło Boga Wszechmogącego. Jezus umarł na krzyżu za wszystkich. Ale proszę mi powiedzieć, Paweł apostoł, według Pana, Kościół go ma za, wie pan, też autorytet i no według Pana Paweł.
Tak.
Jak?
Święty Paweł, no jak najbardziej, prorokuje, jest wybrany na drodze do Damaszku przez Jezusa z nieba, jest wybrany jako ten 12. apostoł, jeśli nie liczyć, że Judasz był tym fałszywym uczniem.
I pan myśli, że na przykład że Paweł był zbawiony?
Wypełniają się proroctwa. Tak.
Myślę, że był zbawiony, ponieważ przez resztę apostołów w Izraelu był uznany jako prawowity apostoł.
No to się pan. Jak pan myśli, wie pan, pan nie myśli tak, tylko pan po ludzku normalnie myśli, bo my wszyscy tak myślimy.
Nie po ludzku, nie po ludzku myślę.
A ja panu powiem, co na przykład Bóg mówi, że Paweł nigdy nie poznał Boga.
No.
Nie poznał Boga.
Ale który Bóg?
Paweł dążył tylko do korony, żeby być zbawionym.
Który Bóg? No właśnie, dlatego nie uznaję Pawła, bo w listach Pawłowych jest napisane, że jeśli w liście Galacjan 5:4, jeśli dołożycie coś do zbawienia, jeśli dołożycie swoje uczynki, jesteście odłączeni od Chrystusa, zbawienie na was już nie działa. Jeśli sami chcecie je zdobyć, to krzyż nie ma już tutaj efektywnie nie działa. Dlatego może ten chiński Jezus chce Pawła zdyskredytować, żeby wprowadzić swoje nauki.
Nie, proszę pana, po prostu Piotr kochał Boga i robił to z miłości dla Boga, nie dla korony.
A Paweł?
O to chodzi. On zrobił mniej, ale zrobił to ze szczerego serca. A Paweł nie. Paweł się nie przemienił, nie zastanawiał się nad sobą, co w nim jest złego.
Jak to nie? Paweł napisał, że żyje we mnie Chrystus, już nie ja. Jestem bankrutem. Nauczyłem się żyć w biedzie i w bogactwie obfitować, we wszystkich warunkach.
Ale to są tylko materialne, cielesne poświęcenie.
Siedział w więzieniu.
Ale nie było miłości w jego sercu.
Większość listów. Jak to?
Tylko...
Większość, bo napisane jest, gotów byłem odłączyć się od Chrystusa, żeby Żydzi, do których głosił, byli zbawieni. On nie miał miłości ludzkiej w sobie, on miał miłość Chrystusową i zginął za tą prawdę. I zginął.
No to według. A Paweł, no niestety nie, bo Bóg zagląda w ludzkie serca.
Ale gdzie jest napisane, że Paweł nie? Nie ma tego napisanego.
No nie jest napisane, bo to jest napisane.
A czy jest napisane, słowo stało się ciałem? W tych publikacjach jest napisane, że Paweł nie znał Boga?
Nie, to Bóg jak opisuje w ogóle istotę ludzką, jak opisuje ludzi i dla ludzi daje ścieżki właśnie, co to znaczy miłość do Boga, co to znaczy podążać za Bogiem, szukać prawdy, co to jest dążenie do prawdy, a co to jest dążenie do statusu. No tak, tutaj Bóg Wszechmogący to nie interpretuje werset po wersecie Biblii, bo nie po to też przyszedł. Po prostu pewne rzeczy kluczowe, które chce wyjaśnić, że na przykład albo były źle interpretowane przez ludzi, albo źle zrozumiane, na przykład dosłownie. A przecież Jezus tak dosłownie.
Ale no tak, Jezus powiedział, że jak się pojawił, nie dotykajcie mnie, bo jeszcze nie jestem w tym uwielbionym ciele. Potem poszedł do nieba, jest w uwielbionym ciele w niebie, mieszka, więc nie mógł z powrotem przyjąć skażonego ciała ludzkiego, bo to jest napisane, że raz na zawsze w Hebrajczyków był ofiarowany jako ofiara, jako baranek, jako człowiek.
Proszę. No czyli pan nie zna wersetów z Biblii, że przyjdzie Syn Człowieczy, a to jest Syn Człowieczy.
Syn Człowieczy to jest tytuł mesjański i boski, występuje na przykład w Starym Testamencie w Księdze Daniela i dotyczy Jezusa Chrystusa.
Ale no, a przecież Syn Człowieczy zapowiada, ile jest zapowiedzianych czasów, że przyjdzie.
Tak. Syn Człowieczy, ale tak, ale widzimy w Apokalipsie, że Jezus przychodzi, widać jego, że ma rany od gwoździ, że go przebodli.
A to duchowe ciało on się objawił tym, co nie wierzyli.
Puenta. Jak uniknąć fałszywej religii i sekty? Jakiejkolwiek, słuchajcie. Biblia jest ostatecznym objawieniem. Biblia sama siebie interpretuje. Jej pochodzenie nie jest ziemskie. Jest natchnioną księgą. Nawet diabeł zna fragmenty z tej Biblii, z tej księgi i używał je, kusząc Jezusa. Druga rzecz. Zbawienie jest tylko w Jezusie. Z łaski przez wiarę. Z łaski, to znaczy, że na nie nie zasłużyliśmy. Pochodzi to z góry, to zbawienie. I przez wiarę możemy je otrzymać. Jest nielogiczne, nie możemy go wytworzyć, nie możemy zasłużyć, nie możemy go wyprodukować ani sprzedać innym ludziom.